Dziękuję. Proszę bardzo, pan radny Jerzy Tracz.
Szanowny Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Wysoka Rado, obecni goście i media. Mam pytania dwa do Pana Burmistrza. Szanowny Panie Burmistrzu, czy jest zaplanowany przegląd wszystkich ulic w mieście w celu zlokalizowania wszystkich dziur i ubytków w jezdniach, ich naprawa oraz uzupełnienie ubytków przed zimą? Kolejne. Dlaczego nie są systematycznie odpiaszczane i sprzątane ulice w naszym mieście? Zalegający piach przy obrzeżach jezdni utrudnia jazdę rowerem, a przy ruchu pojazdów powoduje duże zapylenie w powietrzu, co bardzo uciążliwe odczuwają ludzie chorzy na alergię. Natomiast niesprzątane, potłuczone szkła przy krawężnikach jezdni powodują u wielu rowerzystów przybicie dentek w oponach. Mnie taka przygoda spotkała w tym sezonie ośmiokrotnie. Często możemy widzieć rowerzystów, którzy prowadzą swoje rowery w wyniku właśnie przybitych dentek. Tych szkieł jest wiele, to jest pozostałość po tych, którzy degustują na świeżym powietrzu. Często te butelki są, lądują na ulicy, są miażdżone przez samochody. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.